Cześć kochani, nazywam się Adriana i prowadzę dla Was kanał A Spiritual Insight. Dzisiaj omówimy sobie pokrótce dziecko o wibracji głównej dwa. Dziecko wibracji głównej dwa w zasadzie można określić dwoma słowami. Jest to spokój i równowaga. I takie są właśnie dzieci o wibracji głównej dwa. Delikatne, wrażliwe, bardzo intuicyjne. Czują bardzo głęboko, zauważają emocje innych nawet wtedy, gdy się o nich nie mówi. Potrafią koić gestem, słowem lub samą obecnością. Dziecko o wibracji głównej dwa przede wszystkim potrzebuje spokoju, zrozumienia i akceptacji. Nie lubi konfliktów, wręcz stroni od konfliktu, ale to wynika tylko dlatego, że każdy konflikt, każde napięcie odczuwają całym sobą. Dlatego potrzebują również bezpiecznej przestrzeni do wyrażania siebie bez poczucia lęku. Co Ty jako rodzic możesz dać dwójce? Przede wszystkim spokój, zrozumienie, miłość i akceptacja. Choć na początku może się wydawać, że ta wrażliwość dwójek to ich słabość, to tak naprawdę dar. Dar dla świata, żeby pokazać mu, czym jest empatia i czym jest współczucie. Moi drodzy, w moim e-booku The Numerology Guide to Raising Your Child znajdziecie więcej informacji o tym, jak wspierać dziecko w wibracji głównej dwa. Dołączone są również karty refleksyjne dla rodziców. Więcej znajdziecie w opisie pod filmikiem. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy macie w domu dziecko wibracji głównej dwa i czy odnajdujecie w nim tą wrażliwość. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dzionka.